Grubo, jak na pierwsze auto w odcinku, prawda? Spójrzcie na te dane, ponad trzysta koni i napęd spalinowo-elektryczny. Cenowo idealnie mieścimy się w budżecie Kasi. A W D, czyli z napędem na cztery koła, jest to hybryda typu plug-in, no ale pierwsze co, to czy sylwetka ci pasuje?
Bardzo. Powiem Ci szczerze, że trochę mi przypomina mój obecny samochód. Bryła jest bardzo podobna. Generalnie uważam, że jest przyjemny dla oka.
Zobacz, z jednej strony wlew paliwa, z tamtej, natomiast tutaj gniazdo ładowania. Bateria tutaj ma siedemnaście kilowatogodzin. Ty masz w ogóle, to miałeś styczność z hybrydami, z pluginami, z elektrykami?
Nie, w ogóle.
Nie.
Musisz mnie wprowadzić w to.
Wprowadzam cię natychmiast.
Dobra.
siedemnaście kilowatogodzin, czyli do sześćdziesięciu trzech kilometrów po mieście jesteś w stanie pokonać na samej baterii. Czyli jeżeli nie pokonujesz więcej niż sześćdziesiąt kilometrów w mieście, to jeździsz samochodem elektrycznym. Silnik się dopala tylko w skrajnych sytuacjach, gwałtownego przyspieszenia czy wyższej prędkości.
Mhm. Mhm.
Jak jedziesz w korkach albo tak sobie trzydzieści pięćdziesiąt na godzinę, jedziesz elektrykiem. Dzięki temu przez pięć dni roboczych praca, dom, dom, praca, szkoła, piesek, spacer, nie spalasz benzyny właściwie w ogóle. Spalanie może wyjść jeden litr na sto, dwa litry na sto. Klawę czy nie? Ile ci pali teraz N X?
Super, tak. czternaście i dwa.
<laughs> dwa zero turbo, tak?
dwa zero, tak. No.
Znamy to. No widzisz, i to będzie przesiadka, będziesz naprawdę zaskoczona, bo zasuwasz przynajmniej ile? Raz w tygodniu tankujesz, nie? Przynajmniej.
Tak.
No.
Wychodzi mniej więcej raz w tygodniu.
To tu będziesz tankować raz na miesiąc.
Mhm.
Na ile to dla ciebie jest istotne, wsiadaj i opowiadaj.
O, super!
Co ty tu potrzebujesz?
Mogę?
Proszę bardzo, oczywiście.
Sprawdzam, czy będzie miał miękko mój pies.
No nie, no to jest oczywiste. No.
Jest okej.
Czy czarny pies na białych skórach to byłby do...
Idealnie, idealnie się komponuje.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Jedna rzecz mnie martwi, strasznie tu jest mało miejsca z tyłu.
No. Mało miejsca, tak, to jest mhm. prawda. Przednie fotele dają tyle miejsca, że siedzisz jak królowa ludowa, natomiast z tyłu na tylnej kanapie, choć jest to nowy konstrukcyjnie samochód postawiony na nowej płycie podłogowej, jest ciasno, tak.
Mhm. Mhm.
Wysokie dzieci u ciebie, czy nie?
No, jedna to wyższa ode mnie.
Fakt faktem, że przedni fotel jest dosyć mocno odsunięty, ale tak na styk tutaj, nie?
Jest na styk, ale faktem jest, że wygodne są bardzo siedzenia z tyłu. Miękkie, komfortowo się na nich siedzi.
Zobacz wysokość tej kanapy, jaka to jest buła tutaj, wiesz.
Wiesz co, to jest w ogóle świetne, ona jest bardzo ładnie wykończona.
No, ładnie.
To trzeba przyznać, rzeczywiście.
No to jest też najwyższa wersja wyposażenia, także tutaj do dobrego się będziemy zaraz przyzwyczajać. Choć przeskoczymy tam za kierownicę, usiądź.
Okej.
Leć, ja zamknę za tobą. Najwyższa wersja wyposażenia, a mieścimy się w budżecie, bo ten samochód jako nowy kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. W tym pakiecie, który oglądamy, dokładnie.
Okej.
Mazda jak zwykle idzie pod prąd. Co ciekawe, ten wóz oferuje również z silnikiem diesla. Gdyby Kasia wolała ropniaka w wersji miękkiej hybrydy, mogłaby kupić podobnie wyposażoną C X sześćdziesiąt za jakieś dwadzieścia tysięcy mniej. Diesel ma jednak o ponad siedemdziesiąt koni mniej.
Masz wcale nie stary samochód, a teraz jak się tak rozejrzysz tutaj i popatrzysz na tę stylówę, to trzeba chyba stwierdzić, że motoryzacja poszła do przodu i to śmiało, co?
Mhm. Tak, ktoś się przyłożył do tego, rzeczywiście. Duża dbałość o szczegóły.
Zobacz na przestronność tego ekranu, ile go, można go podzielić na różne funkcje, ile tutaj rzeczy można zmieścić.
Wyświetlacz. Mhm.
I teraz już odpaliłaś.
Mhm. Już?
Tak. A widzisz, można jeszcze zaskoczyć dziewczyninę, można cały czas. To jest hybryda typu plug-in, jeździmy na prąd bezszelestnie. Silnik spalinowy jest tutaj uzupełnieniem podczas jazdy miejskiej, a z drugiej strony nie masz ograniczenia zasięgu, jeżeli chodzi o podróżowanie w trasie, bo wtedy jedziesz spaliną.
Ale
Bardzo duży moment obrotowy, pięćset niutonometrów momentu obrotowego, ponad trzysta koni mocy, skamuflowane, skryte w takim y, nadwoziu. Chcesz spróbować?
bardzo.
No to dobrze, to jedziemy.
To come on.
Mazda C X sześćdziesiąt jest trochę jak Volvo X C sześćdziesiąt. Nazwa podobna i wymiary też. Jest minimalnie większa. Przez dodatkową baterię sporo waży, ale nadmiar mocy skutecznie to kamufluje. Mimo że Mazda wypuściła na rynek wiele sportowych wozów, to ten S U V jest najmocniejszym autem w historii marki. Dzięki temu, że bateria jest w podłodze, bagażnik jest całkiem spory. W kabinie jest skromnie, a zarazem pięknie. Deska rozdzielcza wykończona tkaniną to ciekawy designerski smaczek. Japończycy poszli mocno w pokładową elektronikę, ale dla fanów klasyki pozostawili część fizycznych przycisków. Powiem wam, że całkiem przyjemnie pstrykają i klikają. Wajcha od skrzyni jest wielkości bułki.